Proszę, ona była pierwsza, no.
Dzieci z wolsztyńskich szkół podstawowych w wieku od sześciu do dwunastu lat miały okazję bliżej przyjrzeć się naszemu miastu na wycieczce zorganizowanej przez Wolsztyński Dom Kultury. Główną atrakcją programu była wizyta w Muzeum imienia Marcina Rożka, gdzie uczestnicy mieli okazję zetknąć się z kulturą afrykańską na wystawie zorganizowanej przez pana Jacka Łapota i sygnowanej przez Muzeum Narodowe w Szczecinie. Zorganizowano również mini turniej wiedzy o Wolsztynie, na którym zwycięzcy otrzymali wspaniałe kalendarze, a wszyscy uczestnicy pamiątkowe widokówki i koperty z wizerunkiem naszego miasta.
No proszę, pani dała trochę, weźcie coś. A wam wszystkim mogę takie rozdać, nie wiem. Możecie coś tym tam popisać, coś takiego sztuki, tak? Myślę, że wystarczy.
Muzeum Marcina
Na pewno Marcina Rożka?
Tak, Muzeum Marcina Rożka.
No, proszę. No takie tam coś takie zostały. Pierwsze. Oni dostają.